Joanna, no to powiedz, dlaczego dołączyłaś do kursu Twoja pierwsza grupa online?
Dołączyłam do kursu głównie dlatego, że działałam po omacku, nie za bardzo wiedziałam, w co włożyć swoje ręce. Moja firma trwa, moją firmę otworzyłam w sumie już dość dawno temu, 8 miesięcy temu, a dalej miałam wrażenie, że idę z lekcji na lekcję. Nie wiem, nie mam żadnej strategii, nie mam planu, jak rozwijać swój biznes i stwierdziłam, że chcę iść w grupy i fajnie by było nauczyć się, jak to zrobić.
Mhm. Okej, super. I czy te treści i zadania, które dostałaś podczas kursu, były tym, czego potrzebowałaś?
Tak, jak najbardziej. Szczególnie ten pierwszy moduł, ja już to nawet napisałam w feedbacku, że zawsze było mówione, że potrzebny jest ten klient docelowy, ale no po co, no dlaczego? A ty to wytłumaczyłaś tak jakoś w taki przystępny sposób, w który mi w końcu przetłumaczył do tej mojej głowy, że to jest naprawdę ważne. A dodatkowo było dużo informacji, naprawdę bardzo dużo informacji przydatnych, jeżeli chodzi o te umowy, spisywanie umów, jeżeli chodzi również o lekcje online, dużo fajnych tipów, także naprawdę te treści się przydały.
Okej, to cieszę się. A powiedz, co się dla Ciebie zmieniło dzięki temu kursowi?
Naprawdę zaczęłam kierować swoją firmę w grupy.
Wow, super.
Już tak. Teraz już w ogóle staram się w ogóle nie przyjmować klientów indywidualnych, tylko będę się skupiać tylko i wyłącznie na grupach.
Jestem progresem.
I sądzę, że mam taką wizję rozwoju na swoją firmę, co jest dla mnie bardzo ważne, bo jednak wcześniej w ogóle, ponieważ nie miałam takiej wizji, to nie miałam też motywacji, żeby coś z nią robić. Okej, miałam lekcje, miałam klientów i to mi wystarczało, a teraz mam taką rzeczywiście motywację, żeby się rozwijać.
Wow, ekstra. Ekstra. No to bardzo, bardzo się cieszę. Okej, czy chcesz coś jeszcze dodać?
Naprawdę super robotę zrobiłaś i sądzę, że wiele osób też tak myślało.
Dzięki wielkie w takim razie, super.